Dzień dobry, witam Państwa dalej w warunkach polowych, ale całkiem skutecznie, prawda? Udaje się nam przygotować wszystko na czas. Ważne, że jesteśmy przygotowani logistycznie, technicznie, w dużej mierze dzięki Państwu. Państwa ofiarności, Państwa wsparciu naszego kanału. Do czego zresztą zachęcamy, zapraszamy ci z Państwa, którzy uznają, że warto nas wspierać. Będzie nam miło. Proszę Państwa, doktryna nieuków z PiSu. Znacie Państwo takiego człowieka jak Radosław Fogiel, niedoszły czeladnik piekarski, nieuk z PiS. Człowiek, który powiedział, że nie będą zatrudniać ekspertów, bo nie będą realizować linii partii. Zresztą bardzo dobry tekst napisał pan Wojciech Kusowski, który pozwolę sobie zacytować, komentator na Platformie X. Słowa Fogla, nie zatrudniamy ekspertów, bo nie chcą realizować naszej polityki, to nie był zwykły lapsus. Polityka populistów koncentruje się wokół zdobywania władzy i czerpania z niej długotrwałych korzyści, do czego wykorzystują oni głównie konflikt, kłamstwo i przekupstwo. Nie ma tam miejsca na ekspercką wiedzę, chyba że ekspert zna się na powyższym. Wystarczy wspomnieć na przykład powołaną przy rządzie Morawieckiego w pandemii Radę Medyczną, która skapitulowała, gdy jej członkowie zrozumieli, że ich zalecenia kaczyści traktowali jak papier toaletowy. Nihiliści od półtora roku nie mieli okazji realizować swojej polityki, ale właśnie dostali urząd prezydenta i tam właśnie ogniskować się będzie teraz wspomniana doktryna Fogla. Na wycinku władzy będziemy mieli okazję podziwiać znowu, jak funkcjonuje państwo zarządzane przez ludzi nieposiadających kompetencji do rządzenia, a w zamian za to chciwych, bezczelnych i wypłukanych z jakichkolwiek skrupułów, by wyszarpaną pazurami władzę wyzyskać dla siebie. I tu, proszę Państwa, też patrzymy, co się działo w Zabrzu, gdy miała wygrać kandydatka Platformy Obywatelskiej, a przegrała o włos z kandydatem nie popierającym wcale PiSu, popierającym miasto Zabrze. Taki sobie pan, który kojarzony, też wspierał WOŚP, kojarzony z Trzecią Drogą, nie z Platformą, tam Platforma Obywatelska przegrywa. To, proszę Państwa, jest pewien sygnał, że rodzi się taka niechęć do Platformy Obywatelskiej, właśnie podyktowana tym, że dopuszczono do tego, że mamy w Pałacu Prezydenckim doktrynę nieuków Fogla.
Bo tak to należy określić. Tam w tej chwili gromadzą się ludzie bez wiedzy, bez umiejętności, bez zdolności, chyba że zdolność takiej chciwości, bezczelności, arogancji będzie postrzegana jako właśnie zdolność, jako jakiś przymiot, bo w odwróconej rzeczywistości pisowskiej to są przymioty pozytywne, czyli na przykład ukraść kostkę masła, jak kiedyś mówiłem, to jest zaradność życiowa. Zarobić na kostkę masła ciężką pracą to frajerstwo. I mili Państwo, ja patrzę z pewnym takim lękiem, obawą na tą taką kompletną, skrajną, bym powiedział, arogancję też polityków Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej wobec wyborców, gdy nie reagują na tą doktrynę tego nieuctwa, na tą doktrynę Fogla, który bezczelnie występuje w mediach, kłamie jak najęty. Pan Adam Szłapka, rzecznik rządu, nie reaguje. Powinni momentalnie zebrać te kłamstwa, pozwać ich, postawić przed sądem, tak by opinia publiczna zobaczyła, że mamy do czynienia z kłamcami. Powinni przepraszać później. Ja wiem, że procesy długo trwają, ale w takiej sytuacji nie ma innego wyjścia. Powinno się też wydać stosowne na przykład zabezpieczenia, sąd mógłby wydać. No na litość boską chyba Kancelaria Prezesa Rady Ministrów dysponuje odpowiednimi prawnikami, by się tą sprawą zajęli. Ale mamy też Polskę lokalną, nie tylko tu w Warszawie, ale i są inne miasta, miasteczka, gdzie pojawiają się pisowcy, pojawiają się też koniunkturaliści bez wiedzy, którzy z patriotyzmem czy patrioidiotyzmem na ustach mówią coś o migrantach, o jakiejś walce o Polskę. Różne bzdury opowiadają tak, by ludzie ich posłuchali, a przede wszystkim teorie spiskowe. I tu, drodzy Państwo, też jest rolą nas, obywateli, abyśmy zaczęli się faktycznie integrować, bo ta doktryna Fogla, to nieuctwo może nas kosztować za 2 lata bardzo dużo. Gdy popatrzyłem dzisiaj na rozkład głosów, przygotował to taki młody człowiek występujący na Platformie X jako Maciej Enzo, bądź Enzo, tak jak Enzo Ferrari. Ten młody człowiek przygotował taką grafikę, mapę, na której cały wschód i południowy wschód Polski jest opanowany przez pisowski ciemnogród. I tak jest już od dawna. Z kolei zachód, Północ to demokraci. No, ludzie, którzy głosują czy na Koalicję Obywatelską, czy głosowali na Lewicę, czy też na Trzecią Drogę, ewentualnie na PSL. No tam na PSL to akurat tylko działacze głosują, bo to jest 1% poparcia społecznego. To jest bardzo specyficzna partia, która jest popierana przez jej działaczy z rodzinami. No ale zostawmy już tego biednego Kosiniaka-Kamysza, już sobie dzisiaj pojeździłem po nim. Proszę Państwa, natomiast warunkiem jest, abyśmy jednak pomyśleli nad nową partią polityczną, która może się pojawić, a raczej się pojawi. Z te informacje, które docierają do mnie, wskazują na ostatni kwartał tego roku. Zostanie już ogłoszone powstanie nowej partii, tak by partia została zarejestrowana, ruszyła od 2026 roku, by mieć takie, można powiedzieć, dobre półtora roku na przygotowanie do wyborów parlamentarnych. Absolutnie nie musi to być partia, która przecież będzie działać przeciwko Koalicji Obywatelskiej, może jak najbardziej być w koalicji z Donaldem Tuskiem. Jakby program musi opierać się przede wszystkim na rozliczeniach, bo bez rozliczeń, drodzy Państwo, nie da się rządzić państwem, nie da się przywracać praworządności i też trzeba wprowadzić takie zabezpieczenia, by już nigdy więcej żaden PiS, żadni złodzieje z PiSu nie byli w stanie okradać nam państwa. Aby nigdy więcej doktryna nieuków Fogla nie pojawiła się w przestrzeni publicznej, tak by osoby, które mają pełnić najwyższe funkcje w państwie, prezentowały pewien poziom bardzo konkretny, szczególnie jeżeli chodzi na przykład o wszelkie rządowe agendy, od agend ministerstw po spółki Skarbu Państwa, czy firmy strategiczne, gdzie Skarb Państwa ma swoje udziały, bądź może wpływać na kształt zarządu. Będziemy musieli się do tego przygotować. Nowa partia, o tym będę jeszcze mówić. Na razie nie chcę zdradzać szczegółów, bo też jakby też nie zostałem upoważniony. Oczywiście ja się politycznie nie włączam, ale jakby się dopytuję, co z nową partią, czy wiadomo już, kto w niej będzie. Na razie też i jej twórcy też trochę milczą, znaczy to, co wiem, nastraja pozytywnie. Ja rzecz jasna będę z uwagą przyglądać się, jakie pojawią się nazwiska, kto będzie reprezentować tę nową siłę polityczną. Mam nadzieję, że będą to dobre nazwiska. A Państwa będę wtedy zachęcać, byście rozważali, żeby jednak na przykład poprzeć nowe ugrupowanie polityczne, które skutecznie powstrzymałoby na przykład pospołu z Koalicją Obywatelską, bo dlaczego by nie pójść we wspólnej koalicji, tak by przywrócić państwo prawa, praworządności, zabezpieczyć państwo przed ewentualnymi znowu wybrykami takich ludzi jak Kaczyński. Bo ta doktryna Fogla wróci. Wróci też w wyborach samorządowych, musimy mieć tego świadomość. Dlatego jeżeli Państwo będziecie chcieli oddawać swój głos, pamiętajcie o tym, by bardzo wnikliwie badać, kto reprezentuje jaką partię, co to są za ludzie, czy są kojarzeni z PiS-em, kim w ogóle są. Bo nie możecie Państwo, przepraszam, że użyłem, tak, znaczy ja nie mogę Państwu niczego narzucić, ale uważam, że może nie powinniście, może tak będzie grzeczniej, właściwiej, myślę, że nie powinniście Państwo głosować na piękne usta czy na piękną twarz. Tutaj potrzeba bardzo merytorycznej rozmowy, tak by, powtórzę, ta doktryna Fogla nie pojawiła się też wśród tak zwanych populistów, koniunkturalistów politycznych, kuglarzy, którzy za wszelką cenę będą chcieli w tej przestrzeni zaistnieć. Ten temat jest o tyle ważny, że tak wybory parlamentarne, wybory samorządowe, które prędzej czy później się pojawią, będziemy musieli się też z tym zmierzyć. My musimy przygotować Polskę, bo my nie jesteśmy w stanie tych podziałów zasypać. Gdy patrzyłem dzisiaj na tą mapę podziału, przerażający widok, ale ten nie jakby... Ja wiem o tym, że nie jesteśmy w stanie tego podziału zmienić. Ten podział wystąpił, jest i już będzie. Po stronie demokratycznej, tej rozsądnej, zdroworozsądkowej, tej myślącej jest nas z pewnością więcej. Pamiętajmy też, że tam, gdzie są ci, nawet nie nazwę ich prawicowcami, bo nie mają nic z prawicą wspólnego, taki można powiedzieć, taka bezmyślna masa. Tam oni lubią się kłócić o przecinki, lubią się kłócić o władzę. My musimy chyba, przepraszam, że mówię my, ale tak pomyślałem, że my musimy chyba być bardziej skromni w oczekiwaniach, bardziej skoncentrowani na państwowości, tak by to nieuctwo, ta doktryna Fogla nie dostała się też do nas. Abyśmy też tych koniunkturalistów, którzy niczego nie potrafią, faktycznie wyrugowali z przestrzeni publicznej, politycznej i nie dali im pola. Bo wiedzcie Państwo, że listy wyborcze to oni już sobie myślą układać. Tu myślę też o partiach demokratycznej, Koalicji Obywatelskiej. Warto się temu przyglądać i już w tej chwili działać. A pana Fogla, gdyby się poczuł dotknięty, To nie wiem za co, bo stwierdziłem jedynie fakt. I tyle. Zresztą to jest to tak bezczelny, arogancki typ, że chyba nie macie Państwo do mnie o to pretensji. Do zobaczenia wieczorem.